Jeśli masz skórę trądzikową, podrażnioną, zanieczyszczoną, z widocznymi stanami zapalnymi, z zablokowanymi porami, zaskórnikami i nadmiernym wydzielaniem sebum, te ampułki są dla Ciebie. Ampułeczka, która ma właściwości antyutleniające, przeciwzapalne, przeciwbakteryjne i ściągające. Jest to takie serum oczyszczające, które zawiera w swoim składzie wodę morską, mnóstwo oligominerałów, które działają wzmacniająco na skórę. Między innymi jest to sód, potas, magnez, wapń, mangan, cynk, miedź i żelazo. To wszystko uelastycznia skórę i działa relaksująco. Jest to bezolejowa ampułeczka do pielęgnacji skóry trądzikowej z marki tegoder Cosmetics Pure Clean, która działa właśnie oczyszczająco na skórę, oczyszcza skórę z wągrów, pryszczy, grudek, koi podrażnienia, likwiduje zaczerwienienia, zmniejsza stany zapalne, odblokowuje pory, eliminując właśnie namnażanie się bakterii, reguluje wydzielanie sebum, przyspiesza również regenerację naskórka. Jak tego y, używamy? Odłamujemy tutaj górę, dzięki czemu będzie ona koreczkiem. To są cztery mililitry. Możemy stosować to serum właśnie do pielęgnacji po umyciu buzi raz lub dwa razy dziennie, w zależności od tego, jakie mamy potrzeby. Jeżeli mamy mocno zanieczyszczoną skórę, możemy użyć rano i wieczorem. Jeżeli chcemy tylko zapobiegać właśnie nadmiernemu wydzielaniu sebum oraz zanieczyszczaniu się skóry w ciągu dnia, używajmy go na przykład na noc. Więc cztery mililitry, rewelacyjne. Polecam każdej osobie, która właśnie chciałaby uregulować sobie wydzielanie sebum, aby się nie świecić i aby pory skóry się nie zapychały. Link do sklepu, do zakupu jest w opisie tego filmu. Dzięki za dzisiaj. Jeżeli masz jakieś pytania, koniecznie napisz w komentarzu. Dzięki za dzisiaj. Do następnego nagrania.